A czy nie lepiej, pyta kolega Anchor, w kryciu nakrokwiowym zrobić to w dwóch warstwach? Jasne, że lepiej. Zawsze lepiej zrobić w dwóch warstwach. Jakąkolwiek izolację robicie na stropie, czy robicie na dachu, czy robicie izolację posadzki. Natomiast jest to dużo drożej i według mnie ten efekt, który uzyskacie, jeżeli będą tutaj dwie warstwy, ta korzyść relatywnie w stosunku do kosztu będzie niewielka. O, w takim systemie, czyli wełna plus pir, ma to sens, bo wtedy macie dwa różne materiały. Natomiast jeżeli to jest sam pir, to różnica, jeżeli na przykład weźmie Pan piątkę plus dziesiątkę versus piętnastka, to będzie, uwaga, około siedmiu złotych na metrze kwadratowym. To jest kupa kasy, to jest kupa szmalu, razy taki dach na domku dwieście, przyjmijmy, metrów, to jest tysiąc czterysta do tysiąca pięciuset złotych różnicy. I teraz co jest ważne, przy płytach pir będzie miał Pan zamek. Zamek może być typu pióro wpust i taki się preferuje przy dachach skośnych, albo zamek typu krzesełko i taki się preferuje przy dachach płaskich. Po co ten zamek? Właśnie po to, żeby nie, nie musieć robić dwóch warstw, bo wtedy mamy przełamany tutaj, jak Pan popatrzy sobie w przekroju, mamy przełamany mostek termiczny. Płyta też jest szczelniejsza, nie przechodzi przez nią para wodna i przy jednej warstwie mamy prawie to samo, co przy dwóch warstwach. Także ja uważam, że nie warto przepłacać za dwie warstwy, ale oczywiście to Pana pieniądze, Pan decyduje. Pozdrawiam, cześć.